Siema widzę, z tej strony Max i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie e, cztery żywioły, rozdział drugi, woda. Wydoliliśmy muczki i idziemy wykonywać od niego zadania. Zadanie jeden na pięć. E, co? O co tu chodzi? Ale co? Mam jakiś kod dać? A ja mam wiedzieć, jaki kod? A, pewnie. Nie. Nie. Nie, to ja mam wiedzieć, jaki to jest kod. Czekajcie, coś się otwiera. Skąd ja mam wiedzieć, jaki to jest kod? Co tam mućki to ukrywają? Mućki. Mućki. Nie ma tego. No kurde, no. Ja mam zgadnąć kod? Ja mam wiedzieć, jaki to jest kod. Jeden. Ech, dobra, nie da się tak. Dobra, więc widzę po prostu. No muszę, no muszę, no bo... Kurde. No ma mało jest tych zadań, ale e, dosyć trudne. E, zadanie dwa na pięć. E, czemu to po angielsku? Monkey swing. Podskocz, aby się złapać. O kurde. Jak małpy. A tego monkey. Jak małpy. Ła! Ej, widzowie. To nie będzie aż takie łatwe. Jak ja się tego złapę, to... Okej. Więc myk, myk. Myk. Po co ja mam tam iść? Co tutaj jest? No, no nic. Jest jakiś... E, monkey swing po prawej e, naprawiony. A!
O to chodzi. E, skup się na tym, co robisz. E, zagub się w tym e, śnie, tak jakbyś e, miała już nigdy z niego nie wyjść. To jest sen! W sumie w łóżku się położyłem, no to sen, nie? E, czyli ten demon go, go opętał, bo jak się położysz e, w łóżku wodza, e, to wy, e, jesteś w jego e, jesteś silnie, żeby pokonać tego demona. Więc to znaczy, że on go chyba opętał. Tego wodza. E, zadanie trzy na pięć, okej. No nie no! Da, to jest nawet łatwe, to znamy. To? Okej. Checkpoint. Jestem ciekaw, co to za blok, że tak mogę chodzić. Ale fajny. No, fajne, podoba mi się to. Ej, ten parkour nie jest aż taki trudny. Czekaj, co tam jest? Tutaj połóż klucz do drzwi. O kurde, no już. Widzowie, no ale szczerze, ten, e, ten e, parkour nie jest taki trudny. Wykrakałem mnie. Ale to jest fajne, że tak mogę sobie chodzić. Widzowie, pamiętajcie, jak coś ci się uda raz, coś ci się nie uda więcej razy. Mhm. Mówiłem, coś ci się uda raz, raz, to ci się już więcej razy nie uda. Mhm. No. Jestem totalnym noobem, jeśli chodzi o parkoura. O kurde, to było mocne. Checkpoint. Przydało się to. Przydało się to. Okej. Myk. Myk. Dobra. Mhm. Mhm. Nie. Uff. Kurde. Tego parkoura nigdy w życiu nie zrobię. A po co jem mięso? Okej. Okay. Mm.
N, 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 n. Mm, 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 mm. Dobra, okej. Okay. Jezus, jaki to jest zakręcone. Nie? Okej, w końcu. W końcu. Elo. <laughs> Jedno serce. Nie wiem, ten parkour to chyba wyliczony jest ze mnie, żebym nie zginął. A. Ej! Czy tutaj drzwi nie było? Czekajcie, widzę coś. Na dole są drzwi, ale tu też były drzwi. Czekajcie. Nie. Nie, mi się wydawało, że tu były drzwi. A, a było napisane, że można tylko stawać na... E, na bloku. Wy, nie wydawało mi się. To naprawdę to było. <laughs> To nie śmieszne. Um. Znajdź trzy dźwignie oraz drzwi. Labirynt! Coś, czego nienawidzę. No nie, no lubię. Lubię, ale łatwe. Te pałki mnie wkurzają. Jeden. Po co zbieram te punkty? Po co te punkty zbieram, to ja nie wiem. I myk, i myk. A, bo one mi oświetlają drogę. Ale mu jakiś... Mogę w jakiś inny sposób mieć zaufanie. Dobra. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Łatwo. Mm, dobra. Chyba wy, wrócę. Czekaj, tu już jest to. Myślałem, że już tam będzie trzecia. O, jest. Chyba, że tu też byłem, byłem.
Da, pójdę tu, a później pójdę tam. O kurde. <laughs> No się wróciłem. Tam byłem. To musi być to. Nie! Gdzie to skrzynia jest? Mm. A że tego nie potrafię znaleźć, tej jednej głupiej skrzynki. Hm. Dobra. Nie chcę mi się już tego szukać. E, aha, wpadłeś w moją e, zasadzkę. Hi, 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 hi. E, naprawdę kra, e, kraina snów to więzienie. Dzięki Miczu e, naprawdę. Kurde, dajcie mi przeczytać, czekajcie. E, e, dzięki Miku mogłem cię tu uwięzić i teraz cię zabiję. Zamierzam odebrać to, co e, mi się należy, czyli artefakt ognia, wy, muhahaha, gin, la, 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 la. I to się powtarza już jak wcześniej. Ale on mi dał jeszcze <laughs> uzbrojenie w tym. No ale serio, gość mnie oskamował. Nie no, no tak to, tak to się nie robi. Nie skamuj się. La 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 la. Ja ci wjadę, aha, bo ja muszę totem przecież. Dobrze, że jestem... E, już umiem w te przyciski. Kurde, on już musiał się przy przycisku zrespić. Co? Jak śmiesz mnie wyłączyć? Zaraz ci pokażę. Tak. Jak on mnie rzuci. A! Oj, koniec. Koniec. Oj, fajnie. No spadł. <laughs> Ta też spadła. I ja. Ha. Mm. Ta, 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 ta. A ja was jest tam na dole. Serio? Ha, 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 ha. I kto się teraz śmieje? <laughs> Ten się śmieje.
Giń. Ja ci pokażę, to ty zaraz zginiesz. O ja pierdolę. Zapomniałem, że jak nie podpalę, to ja ten perfekt. Ja muszę mieć miecz. A kurde. Giń, giń, giń. Ja. Ja jednak zginąłem, a nie oni. O Jezu. Kliperki. To niezłe kliperki. To jest takie do góry cały czas. Eee, doigrałeś się, nigdy mnie nie pokonasz. Hi, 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 hi. Hi, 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 hi. Hi, hi. Siu, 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 cios. To ja dostałem ciosa. La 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 la. La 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 la. Też sobie będę śpiewał. La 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 la. La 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 la. Vrrr. A niezniszczalne to jest. O panie, to jest niezniszczalne. Mi się to nie podoba. To, to jest niezniszczalne. To jest, jest zniszczalne. Patrzcie, to jest niezniszczalne. Na przykład w tamtej e, części to wszystko miałem nie... Wszystko miałem niezniszczalne. Znaczy w tamtym rozdziale. W rozdziale pierwszym. Miałem wszystko niezniszczalne. To jest mój największy wywóg. Parkour. To jest mój największy wywóg. Parkour. Mhm. Mhm. Mm. O, ale to robię, ale to robię. Aaa! Elo. Siema. O, o, o. <laughs> Dlaczego oni mnie zabijają? Przecież ja im nic nie zrobiłem. Przecież ja im nic nie zrobiłem. Przecież ja im nic nie zrobiłem. Ale to robię. No kurde, no znowu powiedziałem, ale to robię i zginąłem.
Kurde. O, ten głupi creeper. Creeper mnie C C zabija, nie te e, inne moby. Ale to robię. Ale to robię. Mhm. Mhm. No nie! To nie, dobra. A skąd mi tam się nagle tam na dole tyle bierze? Bo oni się tu respią i spadają, debile. O, teraz tu nic nie ma. Se przygotuję tą komendę, nie? Jak nie, nieznana. Jak nieznana? Nieznana? Mucha, ha, ha, ha. Giń. Hi, hi, la, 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 la. Se hop śpiewa, jak mnie bije. Mu bije coś do łeba. Ja też se pośpiewam. A widzowie, ja tym przejdę parkour i widzimy się za chwilę. A, no już jesteśmy przy tym wodzu. E. Nie. Zostawię sobie tutaj klatę. No jest też założę. Zostawię sobie jeden mieczyk, bo mi się e, niszczy ten mój diaksowy. Takie wszystko niepotrzebne. No mleko to już nie będzie chyba mi potrzebne. To też nie, to też nie, to też nie. Też nie. To może. Okej. Eee, eee, szukając ścieżki pamiętniku. Eee, odnajdź drogę do demona. E, trzydziesty pierwszy marca. Ten przeklęty wódz mnie oszukał. Dostał przynajmniej za swojego, za swojego od mojego miecza. Za, za swoje od mojego miecza. Teraz muszę odnaleźć prawdziwe przejście do demona. E, muszą tu być jakieś informacje. Właśnie ten demon e, się ze mnie śmiał. Mówi, połóż się w moim łóżku. Hi, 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 hi. Dziwne to było. Ale nie. Ja mówiłem, że, że dlaczego się śmiejesz? Już się wszystko okazało, dlaczego się śmiał. Mówiłem w tamtym odcinku, dlaczego on się śmieje. No wiadomo, dlaczego się śmieje. Bo chciałem po prostu... A właśnie, jestem tu wodza. Będą wszyscy bić? Czy o co cho? Jakie dziwne szkielety!
Bum! Hie, hie. Co ja mam zrobić? Ups. O. <laughs> Siema. Co ja mam tutaj zrobić? Tylko co mi przychodzi do głowy, ale pewnie nie. Czekaj. Albo nie no. Albo ta. Spawn point. Ile pochodni? Po kim mi tyle pochodni? Jaką lawę? A tą. E, potrzebny ktoś do pieczary. Dobra. Kolejne książki. E, wywrota. E, otwórz wywrota. E, e, wiedziałem, wiem już, w którą stronę podążać. Muszę tylko znaleźć prosty sposób na otwarcie tej wielkiej bramy. No właśnie, to jaki sposób? Mhm. Tu pewnie trzeba uruchomić. Potrzebna złota dźwignia. A musieli to takie długie zrobić? Wytyfy. No. To fajnie, zawsze punkty znalazł. Tu też trzeba coś. To jest parkour. E, hmm, ciekawe co to za dźwignia, co zrobiła. Może tam te czerwone drzwi otworzyły się. Wiadomo, nie. To co to zrobiło? To też nie. Nic nie dostałem. Pewnie to. Tutaj też trzeba. No tutaj. Hmm. Tam się otworzyło, bo słyszałem.
Coś ciekawe, co to otworzyło. Że tamte drzwi. Tak. Coraz lepiej nam idzie. Kurde, zapomniałem. A ja muszę to zwalić. Jest dźwignia. E, złota dźwignia. Zostawiam te pochodnie, bo one nie są mi w ogóle potrzebne, nie? Mi wystarczy tylko jedna, bo mam Optifine'a. A no i tam muszę e, położyć tą złotą dźwignię. Lecimy. To chyba nie poszło. Otworzyło to! Takim jednym ciągiem. Muszę znaleźć coś tutaj. Tu będzie. Nie. No i ginę. Albo i nie. Tu się wyregeneruje. I znowu idzie. Tutaj byłem. Nie. Tutaj też nic nie ma. Tutaj też nic. E, tutaj. Tu już nic chyba nie będzie. Nie wiem, po co to szukam. Mhm. Nie wiem, coś to tworzyło. Ciekawe co. Czy tutaj jest jakaś... Nie wiem. Tutaj jeszcze nie byłem. Mogę coś otworzyć. Mamy klucz. No elegancko. Ty, ale fajny.
Zresztą sobie tak o. Dobra. Halo? E, no wreszcie, gdzie, gdzie, e, gdzie ty byłaś? E, mieliśmy być e, w kontakcie, to raczej e, ja powinnam e, pytać ciebie. Mogłam złapać e, z tobą zasięg. Myślałam, że nie żyjesz. W skrócie moja nie, niezatapialna łódź zatonęła i, i trafiłem e, do dziwnej, e, opanowanej przez demona wioski. Ich, ich wódz chciał e, mi zabrać artefakt ognia, ale e, go pokonał i teraz lecę spotkać się z demonem. Mów, no dobra, spróbuj cię zlo, spróbuję cię zlokalizować i jakoś e, sko- wskazać ci denom, de, domniemono, <laughs> czekaj, co? Domniemaną lokalizację artefaktu. Ode, odezwę się niedługo. Więc widzowie, my, y, my widzimy się już w kolejnym filmie, więc jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba tam na dole taki czerwony przycisk subskrypcji, górny jeśli tego jeszcze nie robicie. A my widzimy się już w kolejnym filmie. Pa!